Uchwałę musi podjąć. Musimy wskazać kierunki odejścia od węgla w ogrzewaniu domów jednorodzinnych, mówiąc wprost, bo czuć to, co się dzieje dzisiaj już w powietrzu, że no, ta jakość jest fatalna. Myślę, że tutaj nie trzeba nikogo przekonywać, że fatalna jakość powietrza to fatalny stan zdrowia. Cieszą mnie te informacje, które przedstawia Polski Alarm Smogowy, czyli niezależnie, jakby nie było, niezależna organizacja, która mówi wprost, że na Śląsku w pierwszej setce jest ponad 50 gmin, które aktywnie zmieniają źródła ciepła, aktywnie walczą o lepszy klimat, o lepszą jakość powietrza. I to na pewno pokazuje, że na Śląsku potrafimy z pracowitością i taką determinacją do tych głównych celów dochodzić. Od 1 stycznia 2022 obowiązuje uchwała antysmogowa i to na pewno będzie wyzwanie dla samorządów lokalnych, bo w wielu miejscach nie zostały te źródła, nie zostaną wymienione, no ale to już samorządy lokalne muszą stosować te prawo miejscowe. My na pewno nie będziemy tego okresu wydłużać, więc zasadniczo było dużo czasu, żeby to wszystko zrealizować, a z drugiej strony musimy wyznaczać kolejne cele. Jeżeli chcemy jakość życia w regionie zwiększać, jeżeli chcemy zachęcać do zamieszkania na Śląsku, do pozostania tutaj, nie chcemy być kojarzeni. Dużo udało się zrobić przez ostatnie lata, ale jeszcze więcej pracy przed nami, ale ja się cieszę, że jest coraz większe zrozumienie dla tego procesu i muszę powiedzieć, że dzisiaj ten śląski KOP powie nam, w jakim miejscu jesteśmy i gdzie powinniśmy iść, a mam nadzieję, że Sejmik takie uchwały w tym roku albo w przyszłym podejmie i będziemy tutaj konsekwentnie je realizowali, bo nie ma innej drogi z uwagi na to, co się dzieje, na te cele, które są przyjęte w Unii Europejskiej. No, wspólnymi siłami musimy zmieniać i będziemy tego zachęcać, ale też chcemy wskazywać środki. To jest prawie 1,5 miliarda euro w tej perspektywie z dwóch funduszy. Oczywiście tylko środki rządowe, Mój Prąd, Czyste Powietrze, agendy rządowe, które z pewnością poprzez środki unijne będą desygnowały mnóstwo konkursów w momencie ich ogłoszenia, ale też dużo innych działań, które uważam, możemy wspólnymi siłami doprowadzić do tego, że naprawdę Śląsk za 5-7 lat może być zupełnie innym miejscu niż dzisiaj. Często rozwiązujemy punktowe problemy, jak na przykład Żywiec, który zawsze był traktowany z uwagi na położenie, że to jest takie miejsce w okresie jesienno-zimowym, gdzie naprawdę jakość powietrza jest beznadziejna. Z drugiej strony 80 milionów złotych, które tam popłynęły na program Słoneczna Żywiecczyzna, który nie tylko zmienia Żywiec, ale też okoliczne, sąsiadujące miasta. Pokazuje, że te projekty naprawdę się realizują. Jestem przekonany, że za rok, dwa Żywiec z tej mapy, przykładowo takich miast, które są traktowane jako miasta, gdzie jest jakość naprawdę beznadziejna, znikną, będzie zupełnie inaczej, ale edukacja, edukacja, edukacja i zachęcanie mieszkańców do tej aktywności, bo to, czym oddychamy, to naprawdę jest to, czym żyjemy.
Zaprosiliście młodych ludzi.
Tak, bo taka jest prawda, panie redaktorze, że młodzi ludzie Muszą też wziąć stery w swoje ręce. Ja raczej zawsze zachęcam do konsekwentnej pracy niż do jakichś happeningów, bo to oczywiście jest fajne, dobre, to buduje taką poczucie wspólnoty w myśleniu o poszczególnych sprawach, ale z drugiej strony konsekwencja, konsekwencja, konsekwencja we wdrażaniu w różnych obszarach. Cieszę się, że młodzi ludzie tutaj zabiorą głos i chcę, żeby ten głos był jak najbardziej słyszalny, ale przede wszystkim racjonalny, bo musimy też pamiętać o tym, że w wielu obszarach żyją ludzie, mieszkańcy, którzy na przykład mogą nie mieć takich środków finansowych, żeby tak szybko zrealizować te zamierzenia, a z drugiej strony no tutaj i samorząd, i państwo muszą ten proces wspierać, edukować, ale młodzi ludzie muszą wziąć to w swoje ręce na poważnie i być tutaj bardzo aktywni i to wdrażać każdego dnia w różnych obszarach, bo tak naprawdę przyszłość jest w rękach młodych ludzi.
Panie marszałku, mógłby pan powiedzieć jeszcze o tym, na co mogą liczyć mieszkańcy, którzy będą musieli przejść z węgla na te proekologiczne źródła?
Tak, odnawialne źródła energii, jakby nie było, są dość szerokie. Ja dam Państwu może taki jeden trochę skrajny przykład, ale myśmy byli nie dalej jak 3 tygodnie temu na szczycie lokalizmu w Holandii, w Drenthe, prowincji, która jest jedną z najbardziej ekologicznych prowincji. Tam proces nasłonecznienia jest bardzo krótki, z uwagi na to, że położenie geograficzne, powiedzmy, myślę, że tam słońce świeci nie więcej niż 6-7 godzin, a tak naprawdę panele fotowoltaiczne są praktycznie wszędzie, tak? Myślę, że to też pokazuje możliwości odejścia w różnych obszarach, a choćby sukces programu Mój Prąd, Czyste Powietrze, no pokazał, że można zrobić bardzo wiele. Ale oczywiście też w Komisji Europejskiej toczy się jeszcze bardzo mocna dyskusja a propos gazu, a propos tego, jak długo gaz można stosować, a jak traktować jako takie paliwo. To są na pewno kosztowne inwestycje. My jesteśmy na końcówce programowania, jeżeli chodzi o politykę spójności, bo tam mamy zaprojektowane te 700 milionów euro po naszej stronie regionalnej, ale na pewno fotowoltaika, pompy ciepła, wszystkie takie bezemisyjne źródła na pewno będą tutaj priorytetem. Pytanie, co dopuści jeszcze komisja i jak długo, bo te zmiany są no, tam dość bardzo drastyczne, niekoniecznie się z nimi zgadzamy, bo ja to zawsze też tłumaczę w Komitecie Regionów, gdzie pracuję, czyli odpowiedniku Parlamentu Europejskiego, że Śląsk i Polska zaczyna tą walkę o klimat de facto w takim biegu na 400 metrów, ale 150 metrów przed startem jeszcze z obciążnikami, no bo tamte zmiany zachodziły od 30 lat, a my tak na poważnie tym się zajmujemy gdzieś około 20, a transformacja sektora górniczego trwa od 30, więc myślę, że nie można stawiać w tym samym szeregu z innymi krajami i żądać tych samych celów, bo to jest po prostu niemożliwe do zrealizowania. Z uwagi na to, że no, charakter Polski i Śląska, jeżeli chodzi o nasze możliwości i dojście do tej średniej unijnej, jest tutaj naprawdę bardzo trudny, ale my te cele chcemy realizować i to też sama komisja o tym wie, ale z drugiej strony my nie możemy spowodować to, że mieszkańcy zubożeją, ta warstwa ekonomiczna się zapadnie. Musimy to zrównoważyć i to jest na pewno wielkie wyzwanie dla wszystkich.
Bardzo dziękuję.
Panie marszałku, kto będzie egzekwował uchwałę antysmogową? Czy to województwo, czy gminy?
No gminy mają ku temu najwięcej kompetencji.
Ja słyszę z gmin, z Raciborza na przykład, głos, że to właśnie województwo.
A w jakim trybie?
To właśnie pytanie.
No, przecież Urząd Marszałkowski nie ma Straży Miejskiej, która egzekwuje prawa miejscowe, więc odbijanie piłki przez osoby, które pełnią najwyższe funkcje, no uważam, to jest uciekanie od odpowiedzialności.
No właśnie. A wierzy pan w taką skuteczną egzekucję właśnie tej uchwały, zapisów jej?
Ona musi być skuteczna. No, panie redaktorze, jakby na pana działce ktoś wylewał, nie wiem, benzynę albo ropę, czy pan by nie protestował? A myślę, że jak wpuszczamy to samo w powietrze i tym oddychamy, to ta skala jest ta sama, tylko umiejscowienie jest inne.
No jasne, że tak. Bardzo dziękuję.
Dzień dobry, panie marszałku, możemy?
Dzień dobry, jasne.